Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam zaszczyt przedstawić Państwu wykład Stulecie psychiatrii polskiej, miejsca i wielkie postaci. W nawiązaniu do pięknego i inspirującego wykładu pana profesora Miodka, zobaczcie Państwo, jakich oto słów używano u nas dawniej na określenie różnych wymiarów obłędu. Między innymi owileć znaczyło oszaleć, melancholia to smutnodur, histeria to napuszenie, a na przykład depresja to była posępnica. Historia psychiatrii to historia wielu falstartów, stagnacji, naprzemiennych kroków w przód lub w tył. Jednak nie jest to tylko opowieść o czarnej komedii omyłek, raczej opowieść detektywistyczna z kluczowymi trzema zagadnieniami. Czym są choroby psychiczne, skąd się biorą, jak można je leczyć. Od XIX wieku do tej pory owa historia detektywistyczna znajdowała nowe poszlaki, goniła czasem mylnymi tropami, dochodziła do odmiennych konkluzji co do natury chorób psychicznych. A że choroba dotyczy albo wyłącznie umysłu, lub że dotyczy wyłącznie mózgu, żadna inna specjalność nie doświadczała takich niestabilności. Właśnie dlatego, jak podaje Jeffrey Lieberman, dorobiliśmy się miana czarnej owcy w medycynie. A jednak fascynujące jest to, że udało się nowoczesnej psychiatrii zająć się i biologią, i środowiskiem, a nowocześnie wyszkolony psychiatra potrafi holistycznie pacjenta wyprowadzić w świat dojrzałości z labiryntu chaosu. Do czasów nowożytnych opiekę nad obłąkanymi sprawowały głównie zakony. Założony w 1609 powstał pierwszy w Polsce klasztor Bonifratrów. Jego założyciel, Jan Boży, sam miał cierpieć straszne obłąkanie. Prawo również miało coś do zaoferowania chorym umysłowo Polakom. W 1496 Jan Olbracht wprowadził nakaz opieki nad osobami chorobymi i niezdolnymi do pracy. Jednak dopiero 33 lata później, za Zygmunta Starego, tak zwany statut litewski zobowiązał krewnych osób obłąkanych do sprawowania nad nimi opieki. Tak więc wahadło poruszało się między nurtem humanistycznym a opresyjnym.
Do jakich miejsc skierowano u nas osoby chore psychicznie? Najstarszy zakład przeznaczony był przede wszystkim dla obłąkanych, powstał w Krakowie. W 1534 otwarto tak zwany dom wariatów, tuż obok szpitala dla zadżumionych, chorych na syfilis, tuż obok cmentarza, na którym chowano złoczyńców ściętych bez wyroku sądowego. Kiedy na ulicy Szpitalnej w 1688 roku otwarto pomieszczenie w całości przeznaczone dla obłąkanych, miejscowi nazwali ją Szaloną Kamienicą. To unikalne miejsce zamknięto dopiero w 1821 roku, a były to czasy już prawdziwych szpitali psychiatrycznych. W Polsce, podobnie zresztą jak na świecie, szaleniec stał się chorym w 1793 roku, a kiedy to Ludwik Perzyna stworzył pierwszą polską klasyfikację chorych umysłowo, a przykłady nazewnictwa mówiłem na samym początku wykładu. W późniejszym okresie, bo od połowy XIX wieku, to słownictwo psychiatryczne będą kształtować głównie autorzy podręczników psychiatrii, takie jak Bartłomiej Fydrych, Romuald Pląskowski czy Alfons Erlicki. W 1880 roku w Warszawie powołano komisję do spraw ujednolicenia nomenklatury psychiatrycznej, ale zunifikować udało się dopiero całkiem niedawno w następnym stuleciu w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób Psychicznych. Pierwsze szpitale w całości przeznaczone dla chorujących umysłowo to m.in. szpital Świętego Jana Bożego w Warszawie. Miała tu panować bardzo humanitarna atmosfera. Potrzebę stworzenia większego szpitala psychiatrycznego w Warszawie dostrzeżono już w roku 1836. Z inicjatywy Adolfa Rothego powstał wtedy pomysł zbudowania słynnego ośrodka w Tworkach. Oficjalnie otworzono go w 1891 roku, ale już w fazie projektu instytucja budziła sensację. Był to bowiem pierwszy na ziemiach polskich szpital oświetlony elektrycznością, a także o układzie pawilonowym. Co więcej, kontrowersje wokół szpitala wzbudzał fakt, że z pracującym nad nim 6 architektów aż 3 zmarło w czasie pracy nad projektem. Podobnych rozmiarów miał być też szpital umysłowo chorych w Kobierzynie. Szpital przetrwał i nie zastąpiła go rozbudowywana klinika psychiatryczna na ulicy Kopernika. Między tymi licznymi zakładami dla umysłowo chorych na terenie Krakowa obłąkani przewiezieni byli specjalnymi okratowanymi karetami z żółtymi firankami. Ten piętnujący zwyczaj zniesiono dopiero w połowie XIX wieku.
Miejsca zasłużone dla organizacji rodzimego szpitalnictwa psychiatrycznego w Polsce jest znacznie więcej. Warto wymienić chociażby szpital psychiatryczny w Kulparkowie pod Lwowem, natomiast rezultaty terapeutyczne tego zakładu nie były najlepsze. Jedynie około 30% chorych wypisywano ze szpitala z poprawą. Podobnie sytuacja przedstawiała się w innych powstałych w XIX wieku ośrodkach leczenia chorych psychicznie. Tu mamy szpital Owińskiego pod Poznaniem, szpital dla nerwowo chorych w Świeciu na zdjęciu obok, który otwarto w 1855 roku, a także szpital dla psychicznie chorych w Bolesławcu. Ważnym wydarzeniem drugiej połowy XIX wieku było utworzenie pierwszej rodzimej katedry psychiatrii w warszawskiej Głównej Szkole. To był rok 1862. I kolejno były otwierane katedry psychiatrii na akademiach medycznych. Powstawały też pierwsze polskie podręczniki, czyli podręczniki z napisanym w języku polskim. Tu jest przykład podręcznika napisanego przez Bartłomieja Frydrycha, uczestnika Powstania Listopadowego. Jako pierwszy polski psychiatra, przynajmniej wynika to z dokumentacji, odbył podróż naukową do ośrodków w Niemczech i we Francji. Te ośrodki bardzo pozytywnie wywarły na niego wrażenie jako wzór do naśladowania w Polsce. Tu jest urywek z rozdziału o chorobach umysłowych, w którym w obłąkaniu ponurowatości, czyli w depresji, poleca autor picie zimnej wody. Powstawanie katedr neurologii, psychiatrii w Warszawie, Krakowie, Lwowie zaowocowało szybkim rozwojem badań naukowych, a efektem tego był pierwszy zjazd neurologów, psychiatrów i psychologów polskich, jaki odbył się w październiku 1909 roku w Warszawie. Inicjatorem i członkiem komitetu organizacyjnego był Rafał Radziwiłłowicz. Na czele prezydium stanął Józef Babiński, jeden z najwybitniejszych neurologów w historii tej gałęzi medycyny, który część swojej pracy również poświęcił tematyce psychiatrycznej, a w czasie zjazdu jeden z referentów mówił odczyt w sprawie psychoterapii. Był to Tadeusz Jaroszyński.
Droga, jaką podążała polska psychiatria na przestrzeni wieków, nie była utartym szlakiem. Na jej historię, nierozerwanie związaną z historią polskiej państwowości, składało się wiele dróg. Łączyła je polska kultura, która ostała się mimo starań państw sąsiednich o jej wymazanie. A polscy psychiatrzy działali naukowo w obrębie psychiatrii rosyjskiej i niemieckojęzycznej, rozwijając zarazem psychiatrię polskojęzyczną. Pierwsza wojna światowa była trudnym okresem dla polskiej psychiatrii. W szpitalach pozostali jedynie nieliczni. Polscy psychiatrzy stanowiący kilkudziesięcioosobową grupę aktywnie włączyli się w walkę o niepodległość, którą uzyskaliśmy w 1918 roku. Tu wyróżnia się postać Henryka Halbana, profesora neurologii i psychiatrii Uniwersytetu Lwowskiego, który w czasie I wojny był komendantem szpitala dla legionistów w Wiedniu. Był to trzykrotny dziekan Wydziału Lekarskiego. Jego praca naukowa związana była z wpływem gorączki na przebieg porażenia postępującego. To było treść jego rozprawy habilitacyjnej. I tym tropem poszedł później jego szef, Juliusz Wagner von Jauregg, wykorzystując zarazki zimnicy trzeciaczki w leczeniu porażenia postępującego, zaczął w 1927 roku, otrzymał Nagrodę Nobla. Katedra Neurologii i Psychiatrii, założona na Uniwersytecie Jagiellońskim, powstała w 1904. Jej kierownikiem został wybrany profesor Jan Pilc, absolwent Uniwersytetu w Zurichu, który doktoryzował się w Petersburgu, a wiele lat pracował w Szwajcarii, w Burghölzli, jako asystent Augusta Forela czy Eugena Bleulera. No, jest to twórca szkoły krakowskiej neurologicznej i psychiatrycznej, między innymi autor definicji niepoczytalności, która została wprowadzona do polskiego kodeksu karnego. W czasie budowy szpitala w Kobierzynie, o czym wspominałem, jego dyrektorem został Jan Mazurkiewicz, habilitowany we Lwowie, który przeniósł się w 1911 roku na Uniwersytet Jagielloński. Właściwie psychiatria polska okresu międzywojennego została zdominowana przez profesora Mazurkiewicza, który osiągnął pozycję niekwestionowanego autorytetu. Zawdzięczał to swoim dokonaniom naukowym, niezłomną postawą moralną. Ostateczny kształt swojej koncepcji Mazurkiewicz nadał w czasie II wojny światowej, wydanej po II wojnie światowej dwutomowej książce, i był to wstęp do psychofizjologii normalnej, ewolucja czynności korowo-psychicznej, dysolucja aktywności korowo-psychicznej.
Wprowadzony przez profesora Mazurkiewicza podział objawów schizofrenicznych na negatywne i pozytywne stał się obowiązujący w psychiatrii światowej w latach 80. XX wieku za sprawą anglosaskich autorów Timothy Crowa i Nancy Andreasen, którzy prawdopodobnie nie wiedzieli o koncepcji Mazurkiewicza powstałej kilkadziesiąt lat wcześniej. Z pomocą pana profesora Mazurkiewicza habilitował się Rafał Radziwiłłowicz. Druga obok Mazurkiewicza najważniejsza postać w polskiej psychiatrii okresu międzywojennego. Był on świetnym organizatorem, wybitnym znawcą psychiatrii sądowej i psychologii klinicznej, który przeszedł drogę od psychiatrii biologicznej do humanistycznej. W przeciwieństwie do Mazurkiewicza, Radziwiłłowicz nie stronił od formułowania problemów psychicznych w kategoriach filozoficznych. Doktor Radziwiłłowicz przyczynił się do uzyskania wolności przez Józefa Piłsudskiego. Był gorącym patriotą i Piłsudskiego znał osobiście. Wymyślił, jak poinstruować go, jak symulować obłęd. Dyrektor szpitala psychiatrycznego Jana Bożego Iwan Szabasznikow zbadał oczywiście chorego na umyśle więźnia i od razu zorientował się, że więzień symuluje, ale Piłsudski ujął go osobistym wdziękiem i barwnymi opowieściami z Sybiru, że postawił diagnozę stan psychiczny groźny. Na tej podstawie przewieziono Piłsudskiego do szpitala w Petersburgu, skąd uciekł. Ukoronowaniem działalności organizacyjnej Radziwiłłowicza na polu psychiatrii było zwołanie i przygotowanie pierwszego zjazdu psychiatrów polskich, który odbył się w dniach 30 października, 1 listopada 1920 roku w Warszawie. Był to zarazem zjazd założycielski Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. Powołany tam został oficjalny organ Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, rocznik psychiatryczny, który był wydawany w latach 1923-1951. Jego tradycję kontynuuje od 1967 roku Psychiatria Polska. Witold Chodźko to polski lekarz psychiatra, neurolog, społecznik, minister zdrowia publicznego i opieki społecznej. Pierwszy przewodniczący Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, zasłużony organizator i działacz w dziedzinie zdrowia publicznego w Polsce. Pierwszy tak naprawdę minister zdrowia publicznego w okresie międzywojennym.
Polscy psychiatrzy nie doceniali własnych dokonań. Dyskusje na zjazdach, chociażby w okresie 15-lecia istnienia Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, trwały dyskusje, że istnieją prace psychiatrów polskich, ale psychiatria polska nie istnieje, a jest tylko ponoć echem przetrawionych treści, nawet nie międzynarodowej, a niemieckiej. Wydaje mi się teraz z perspektywy czasu, że te twierdzenia nie miały absolutnie podłoża, aby mieć takie kompleksy. Druga wojna światowa, w czasie jej trwania z rąk niemieckich okupantów śmierć poniosło w Polsce około 20 tysięcy chorych psychicznie obywateli polskich. Zaraz po zakończeniu wojny czynnych było jedynie 6 szpitali z 5 tysiącami łóżek. Było 80 lekarzy psychiatrów, no i właściwie tylko nieliczni przeżyli. Autorytet Jana Mazurkiewicza, który przeżył tą wojnę, stopował ambicje młodych kolegów, żeby podporządkować się nowej władzy. Jego śmierć stała się wydarzeniem symbolicznym. Odtąd prowadzone przez rządzących działania dezintegrujące środowisko niestety zaczęły odnosić skutek. Wystarczyło 3 lata, żeby skłócić psychiatrów ze sobą i aby nowa ideologia, a nie rzeczywista wartość naukowa stała się punktem odniesienia do oceniania pracy każdego z nich. Uniwersyteckie wydziały lekarskie przekształcone zostały na wzór sowiecki w akademie medyczne. Wprzęgnięto do nich naukę o warunkowych odruchach nerwowych, skądinąd zasługujące na chwałę uczonego rosyjskiego samego Iwana Pawłowa. A rolę polityczno-ideologicznego opanowania psychiatrii polskiej przypadło utworzonemu w 1951 roku Instytutowi Psychoneurologicznemu, a niejako konsultantem krajowym w tej dziedzinie był niejaki Śnieżewski, czołowy psychiatra sowiecki, który kilka razy był w Polsce, aby czujnym okiem przypilnować, aby walka ideologiczna szła we właściwym kierunku. 1949 rok też okazał się być przełomowy. Nastąpiło całkowite odwrócenie polityki społecznej, w tym zdrowotnej. Zgodnie z płynącymi z Moskwy dyrektywami postawiono na centralizację i hierarchizację, w ramach których wszystkie decyzje, nawet te drobne, i mało znaczące. Miały zapadać w ministerstwie, a tak naprawdę zapadały w organach Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a nad nimi czuwała też ambasada Związku Radzieckiego. Ostatnim takim aktem było połączenie Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego z Polskim Towarzystwem Neurologów i Neurochirurgów, co trwało do właściwie 1957 roku. Po śmierci Stalina Polskie Towarzystwo Psychiatryczne znowu uzyskało tożsamość, a w 1961 roku powstało Światowe Towarzystwo Psychiatryczne, World Psychiatric Association, a Polskie Towarzystwo Psychiatryczne zostało członkiem założycielskim. No i od tej pory polska psychiatria dryfowała w kierunku psychiatrii zachodniej, wyzwalając się od sowieckiej zależności. Profesor Antoni Kępiński to chyba najbardziej znany powojenny psychiatra. Mówiono o nim człowiek, filozof, psychiatra. Rzeczywiście był fenomenem polskiej psychiatrii, a jego najwybitniejsze dzieła powstały pod koniec jego życia, jak chociażby Rytm życia, Schizofrenia. To było w 1972. Podobnie Psychopatologia nerwic czy Melancholia i lęk wydane już po jego śmierci. Jego współpracownicy uwielbiali go, otrzymywał różne właśnie dyplomy. Przykłady są na tym przeźroczu. Na jego książkach wychowały się całe pokolenia psychiatrów. Profesor unikał stanowisk kierowniczych, aczkolwiek był kierownikiem katedry. Na konferencje naukowe wysyłał młodszych od siebie. Jego czas to przeznaczał głównie na pacjentów. Słuchał ich uważnie i cierpliwie. Zdobywał zaufanie, najpierw poznawał, a potem leczył. Profesor Kępiński już za życia był legendą. Mówiono o nim, że doświadczył psychozy, natomiast tak naprawdę to bardziej na wpływ na niego wywarło brutalne pobicie przez bojówkarzy w przedwojennym Krakowie, no a potem jeszcze trudne i czasami straszliwe przeżycia w obozie koncentracyjnym Miranda de Ebro, w którym był osadzony w okresie II wojny światowej. Olbrzymią rolę w rozwoju psychiatrii polskiej już też w okresie powojennym odegrał Tadeusz Bilikiewicz, twórca koncepcji etioepigenetycznej struktur psychozy, jeden z prekursorów obecnie obowiązującej diagnostyki wieloosiowej w psychiatrii. Na jego podręczniku Psychiatria Kliniczna, które miało 7 wydań, wychowało się kilka pokoleń lekarzy. Był kierownikiem Katedry Kliniki Psychiatrii Akademii Medycznej w Gdańsku.
Warto wspomnieć też o panu profesorze Jus, który wraz z żoną Karoliną zapisali się w historii elektroencefalografii i badań nad snem. Są oni autorem pierwszego polskiego podręcznika elektroencefalografii oraz monografii Biologiczne metody leczenia w psychiatrii. Pan profesor Purzyński znany jest z badań nad zaburzeniami afektywnymi i nowoczesnej psychofarmakologii. To dzięki niemu w Polsce powstał, a drugi w Europie, po klinice profesora Angsta, oddział chorób afektywnych, który specjalizował się w nowoczesnej diagnostyce naukowej. Jego mottem było: do południa zajmujemy się leczeniem pacjentów, po powrocie do domu krótki odpoczynek i analiza najnowszych publikacji, wieczorem pisanie artykułów. Kolejną postacią bardzo ważną w polskiej psychiatrii to pan profesor Stanisław Dąbrowski, dyrektor Instytutu Psychiatrii i Neurologii, prezes Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, też twórca razem z Januszem Pietrzykowskim ustawy o ochronie zdrowia psychicznego, która tak naprawdę obowiązuje do dzisiaj i aktualnie jest aktualizowana. Profesor Andrzej Piotrowski w latach 80. ubiegłego stulecia wykluczono z Światowej Federacji Towarzystw Psychiatrycznych Wszechzwiązkowe Towarzystwo Neuropatologów i Psychiatrów. On wtedy pełnił rolę prezesa i nie dopuścił, mimo silnych nacisków władz, aby Polskie Towarzystwo Psychiatryczne wystąpiło z WPA. Profesor Piotrowski podkreślał, że psychiatria potrzebuje ludzi szczególnych, specjalistów z różnych dyscyplin, osobiście zaangażowanych i tworzących, prezentujących wysokie standardy etyczne. I współdziałanie takich ludzi jest niezbędne, aby chorzy psychicznie mogli znaleźć miejsce wśród nas. To jest najważniejsze motto życia profesora Andrzeja Piotrowskiego, wcielone aktualnie w życie. Warto wspomnieć jeszcze o profesorze Adamie Bilikiewiczu, też prezesie Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, redaktorze naczelnym Psychiatrii Polskiej, twórcy kierownika Kliniki Psychiatrii Wieku Rozwojowego w Gdańsku. Był to też członek Centralnej Komisji do Spraw Tytułu i Stopni. Pan profesor w 2007 roku umarł i odszedł od nas. Warto też wspomnieć postacie profesora Szymusika. Legendą w Szczecinie też jest owiany pan profesor Leonard Wdowiak i profesor Jan Horodnicki.
Profesor Jerzy Aleksandrowicz, który urodził się w rodzinie żydowskiej jako syn Juliana Aleksandrowicza i Marii z domu Tislowic. Więziony w getcie krakowskim, z którego wraz z rodzicami uciekł, swe wspomnienia z okresu okupacji zawarł w pierwszym tomie książki Dzieci Holokaustu mówią. W 1992 był kierownikiem Katedry Psychoterapii, redaktor naczelny Psychiatrii Polskiej, a także twórca Archives of Psychiatry. Umarł 17 października 2018 roku. Pan profesor Jerzy Vetulani to nie był psychiatra, ale członek honorowy naszego towarzystwa i psychofarmakolog, neurobiolog, biochemik, kierownik Zakładu Biochemii Instytutu Farmakologii, autor wielu set prac o zasięgu międzynarodowym. Można powiedzieć, był wielkim przyjacielem psychiatrii polskiej. Często nas odwiedzał tutaj na zachodnim Pomorzu, miał wykłady, pełne sale wykładowe wiernych słuchaczy. Aktualnie Polskie Towarzystwo Psychiatryczne to 15 oddziałów terenowych, wiele dziesiąt sekcji i komisji. Jesteśmy członkiem Europejskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, które skupia 44 narodowych towarzystw skupiających, reprezentujących około 80 tysięcy psychiatrów europejskich. Zjazdy Psychiatrów Polskich w Szczecinie to zjazd w 1959 roku, poświęcony zagadnieniom psychoterapii i zaburzeń psychicznych w okresie inwolucji. 76 rok ubiegłego stulecia to medycyna psychosomatyczna. 2007 miejsce w psychiatrii wśród nauk medycznych. No i mamy nadzieję za 2 miesiące zjazd wirtualny w systemie hybrydowym, psychiatria w obliczu zmian, których naprawdę jest bardzo wiele. Ukoronowaniem działań psychiatrów polskich był na pewno zjazd Psychiatrii Europejskiej, European Psychiatric Association w 2019 roku. Był to najliczniejszy jak do tej pory 27. zjazd, 4,5 tysiąca uczestników. Zjazd odbył się w Warszawie, jak do tej pory na razie był ostatnim na żywo zjazdem psychiatrów europejskich. My zapraszamy 24-26 czerwca 2021 roku na zjazd 46. Zjazd Psychiatrów Polskich. Pozostając z Państwem z dalszymi wykładami. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że oglądacie Państwo ten materiał. Do zobaczenia na żywo. Do widzenia.